Jeśli dziś postrzegacie aktualną sytuację jako stan wyższej konieczności, który ma was rzekomo upoważniać do produkowania banknotów z coraz słabszym pokryciem, rabowania Polaków podatkiem inflacyjnym, to kiedy ten stan ustanie? Jakie warunki na którym froncie wojennym mają być spełnione, żebyście stwierdzili, czas wracać do normalności?
Pani poseł Małgorzata Pępek, Koalicja Obywatelska.
Jakże to prostackie, pani marszałek, jakże to prostackie.
Prawda, prawda. A pan to jeszcze modli się po polsku, czy już po rosyjsku?
Jakże to mało.
Bardzo proszę, pani poseł.
Pani marszałek Gosiewska, bo może młodzież nie notuje nazwisk.
I największy cham Rzeczypospolitej, ruska onuca. Bardzo proszę. Tak? To nie poseł, to cham. Bardzo proszę, pani poseł.
Pani.